E, siema, witajcie w tym wideo, z tej strony Paweł Paczka i Krzysiek Wziątek. Razem by pokażemy Wam, jak się zarejestrować e, w Gem for Me, jak kupić sobie pierwsze akcje, e, a jakby o samym projekcie będzie, będzie wrzucone wideo w, na playliście, także można sobie zajrzeć dzisiaj stricte, jak się zarejestrować, bo nie jest to łatwe, a to z tego względu, że e, jest to w większości po, w języku rosyjskim, dlatego Krzysiek będzie mi tutaj coś pomagał, bo, bo, bo gdzieś tam troszkę więcej może zna ten język.
No, za, za, zagmatwane jest bardzo tutaj poruszanie się po stronie, gdzie można kupić pakiety.
Tak, dokładnie.
Pakiet podstawowy i później dokupujemy akcje, że tak powiem.
No, nie, nie, nie jest to łatwa rejestracja, trzeba gdzieś tam przeskoczyć przez kilka stron. E, także nie traćmy czasu. E, wchodzimy sobie na główną stronę, link do rejestracji jest w opisie filmiku, będzie i mój, i Krzyśka. E, także możecie sobie wybrać. E, ważne, żeby gdzieś nasze dane się e, zgadzały, jeżeli chcecie do nas dołączyć, więc u mnie Paweł Paczka, a jeżeli do Krzyśka będziecie mieli Krzysiek Wziątek. E, także co, lecimy, nie? Klikacie sobie proceed, trzeba wypełnić wszystkie dane. E, postanowiliśmy gdzieś tam wrzucić jakieś konto, e, przy którym pokażemy Wam dosłownie krok po kroku, jak to będzie przez maila i tym podobne, żeby to nie była taka sucha rejestracja, więc naprawdę jakieś przykładowe dane uzupełnimy. Jedyne, co się będzie zgadzało, to, to jakiś tam mail, który gdzieś tam miałem.
I tutaj od razu uwaga, y, stosujemy bez polskich znaków imię, nazwisko, jak wpisujemy.
Dobra, czyli dane wypełnione, tutaj też pamiętajcie plus czterdzieści osiem. Jak widać, gdzieś sporo rzeczy po rosyjsku. No co jest, co jest w stanie przetłumaczyć po angielsku, to sobie tłumaczy, ale nie wszystko. E, dobra, i dostaliśmy informację, że założyliśmy sobie konto, więc teraz trzeba się zalogować. Klikamy w ten link tutaj, więc logujemy się. Trzeba przepisać kod. W międzyczasie też powinien przyjść mail na naszą skrzynkę, zaraz to też sprawdzimy. Dobra, i tutaj sobie uzupełniamy wszystkie te dane. E, także country of residence to jest Polska, tak? Czyli to jest Polska, Krzysiek.
Polsza.
Czyli to jest Polska, ok.
Polska to jest
Czyli to sobie zostawiacie tutaj bez zmian, wpisujecie sobie datę urodzenia, nie wiem, zmieńmy ją na, żeby się zgadzało, <laughs> może nie tyle, coś takiego. E, kod pocztowy bez pauzy był, czy z pauzą?
Be, bez, bez myślnika.
Bez myślnika właśnie, czyli gdzieś tam wpiszmy przykładowy region, no to wiadomo jaki. Każdy sobie wybiera, może być tutaj obojętnie. E, dosłownie A to się, to się nie zgadza, nie? Dobra, wybierzemy małopolskie.
Mamy miasta, dawne miasta wojewódzkie, że tak powiem, i jakieś inne.
Tak. Może być ciekawa.
Jeśli nie będzie, wybieramy miasto wojewódzkie większe, najbliższe. Czyli powiat.
No i wpisujemy adres z numerem, e, numer telefonu zawsze jest plus czterdzieści osiem. No i e, opcjonalnie Skype można sobie dorzucić. E, I teraz tutaj trzeba ustalić e, finansowe hasło w dosłownym tłumaczeniu.
Do operacji finansowych płacenia.
Tak, do płacenia, bo jakby hasło do logowania się tutaj wszędzie jest inne, a do tych operacji finansowych, tak jak Krzysiek powiedział, jest inne, więc sobie też ustalmy. Ono może być takie same, jak wpiszemy takie same, będzie się zgadzało, czy nie?
Tak, będzie się zgadzało.
No, to wpiszmy sobie takie, jak zakładaliśmy. Ciekaw jestem.
Nie wy...
Aha, czyli gdzieś, czyli gdzieś tam Skype musimy, no nie wiem, dajmy dla przykładu coś takiego.
Niewypełnione pole Sky.
Taki, taki Skype nie istnieje, więc się nie łączcie. Dobra, jeszcze raz hasło. No i jesteśmy. Tak wygląda biuro, tak to można powiedzieć, Krzyśku?
Yy, tak. To większe.
Mamy, mamy część po angielsku, część mamy po rosyjsku. Od razu tutaj chyba najciekawszy referral link. Znaczy najciekawszy, nie najciekawszy. Po prostu jeżeli chcecie kogoś zaprosić, tutaj nie widać, w górze znajduje się cały wasz referral, referral link. Ojejku. E, możecie sobie skopiować i wysłać do osoby. E, I teraz robimy to, co wczoraj, tak? Czyli chcielibyśmy doładować sobie tutaj najpierw konto. I teraz jak to, Krzyśku, robimy?
Tak jest. W Money mamy My Assets i Top Up Account.
I klikamy.
Tutaj pomimo tych butelek soczku wpisujemy dwieście dolców, jeśli chcemy za dwieście dolarów.
Tak, bo są jeszcze inne pakiety, ale to jest w osobnej prezentacji, e, także tu sobie można zobaczyć, jakie są dokładnie pakiety i co one dają, ile one akcji dają. Nie będziemy się tu naprawdę nad tym skupiać. E, przykładowo te dwieście. OK. No i chcemy sobie to opłacić. I co jest ważne, opłacamy to pieniędzmi z konta bankowego, czyli nie ma tu jakby, e, nie wiem, Payzy, Solid Trust Pay, e, Bitcoinów i tym podobne. Trzeba to zrobić za pomocą karty debetowej, kredytowej, jak chcecie. E, proste, myślę, pola do wypełnienia, imię, nazwisko, e, To zostawiamy numer telefonu, urodziny, e, i tutaj numer karty, e, ważność i tak, data ważności karty i kod C V.
Data ważności.
No, tak on się nazywa, on jest z tyłu na karcie, to są te trzy, e, trzy znaki, e, cyfr, zazwyczaj cyfr.
Trzy cyfry.
E, wpisujemy to, potwierdzamy i zatwierdzamy.
Na pewno potwierdzamy pierwszym, w pierwszym okienku, w drugim jak chcemy.
Mhm. No ja zaznaczałem przy y, mojej rejestracji obydwa, także e, jakoś tam
Tak jest, po kliknięciu Submit mamy przekierowanie do banku przy zabezpieczeniu trzy D karty. Logujemy się do banku poprzez login, hasło, no i potwierdzamy przelew tych dwustu dolarów.
tak. E, z ciekawości u mnie przelicznik był, no bo z racji tego, że kurs dolara jest dość wysoki, mi w mBanku przeliczyło cztery czterdzieści osiem. Po takim kursie e, kupowałem, więc te dwieście dolarów wyszło około dziewięćset złotych, ale to tak orientacyjnie, bo nie wiem, w którym momencie gdzieś tam oglądacie tą prezentację. E, dobra, czyli jesteśmy teoretycznie po wpłaceniu tych pieniędzy tutaj na konto, czyli doładowaniu sobie tego portfela.
I teraz na zakupy idziemy, tak?
Tak, czyli tutaj z tego co pamiętam Corporate Store.
Corporate Store, tak.
Tak, czyli z głównej strony, jak będziecie gdzie indziej w tych zakładkach klikacie sobie main, wracacie i przechodzicie do sklepu.
No tutaj też trzeba się zalogować.
Mhm. A i właśnie jeszcze jedna, jedna ważna rzecz, bo to co się u mnie stało, że nie miałem od razu y, kwoty na koncie tutaj, nie? Że musiałem poczekać tam, czekałem może dziesięć piętnaście minut i tutaj się pojawi te dwieście dolarów w tym miejscu. Wtedy możecie dopiero kupić następne rzeczy, tak? No i tutaj to będziemy kupować, e, logujemy się. Aha, czyli muszę się jeszcze...
Jeśli trzeba zwrócić uwagę, jeśli nie jesteśmy zalogowani, to logujemy się.
Tak, ja, ja byłem za, zalogowany.
Właśnie. No, ale, ale to powiedzmy, że zalogujmy się jeszcze raz.
Tak, robimy wszystko na tym koncie, żebyście widzieli krok po kroku, jak to tak naprawdę wygląda. Ok, i później mieliśmy, Krzyśku, tutaj, tak, Advertpacks.
Tak. Yy, GemGo. To jest ten najtańszy pakiet GemGo za sto dolarów.
Tak, GemGo, bo... Mhm. I teraz tak, nie kupujemy...
I uważamy na ilość kliknięć.
Tak.
Raz klikamy i czekamy. Strona się długo ładuje. Nie klikajmy tego dwa razy. Bo najgorsza opcja to będzie taka, jak nam ściągnie dwa razy po sto dolców ten GemGo.
Czyli dodajemy sobie to do koszyka.
I wtedy nie będzie, nie będzie drugiej stówki na zakup, na zakup akcji.
Tak, bo, bo jakby nie kupujemy tutaj za dwieście dolarów e, tych wszystkich akcji, tylko jest to tak zrobione, że kupujemy sobie najpierw ten pakiet za dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów. E, zwracamy uwagę, żeby tutaj była jedynka, klikamy Buy in one click i później klikamy tą metodą płatności, czyli Gem for Me, bo doładowaliśmy sobie nasz portfel, mamy na nim dwieście dolarów, płacimy, klikamy, on się opłaci, tak jak Krzysiek mówił, trzeba troszkę poczekać, bo to ładowanie jest czasami opóźnione, także żeby nie klikać nie wiadomo ile razy. Mamy ten pakiet zakupiony i później przechodzimy do
Game Promo.
Game Promo, tutaj.
Przy pakiecie Game Go kupujemy dwie, dwa pakiety yy, te Game Promo.
Tak, ale dalej tutaj mamy jedynkę, bo robimy to pojedynczo, tak, e, czyli klikamy raz, opłacamy, wejdzie nam pakiet, klikamy drugi raz, opłacamy i mamy wszystko ok, tak.
Pojedynczo.
E, zwróćcie sobie tutaj uwagę, e, że macie dodane do koszyka, więc jeżeli dodacie na przykład za drugim razem, żeby Wam przypadkiem nie wskoczyły tutaj dwie ilości, tak jak ja to na pierwszym koncie robiłem, że, że dobrze, że sobie sprawdziłem w koszyku, bo mógłbym po prostu zapłacić tam podwójnie, e, więc trzeba na to zwrócić uwagę, no i być po prostu czujnym. I z tych zakupów mamy wszystko, tak? Bo są tutaj oczywiście pozostałe, e, pakiety, które możecie sobie kupić, e, jest określona cena, e, także jeżeli chcesz sobie dokupić, e, wyższe pakiety, mieć więcej akcji, no to wystarczy sobie analogicznie zrobić to, co tutaj zrobiliśmy na wyższych pakietach. E, I teraz tak, po zakupach przechodzimy do weryfikacji, tak?
Yy, tak. Do tej strony, gdzie jest weryfikacja.
Zweryfikacji. Czyli to jest ta główna strona. Link też będzie do tych stron wszystkich podany, e, w opisie filmiku, także bez obaw. Wchodzimy sobie na główną stronę. Tutaj uwaga, bo, e, będziecie mieli po rosyjsku, także no ja, ja osobiście polecam przejść na angielski.
Login.
E, logujemy się. Ja akurat jestem zalogowany na... Tak, jestem zalogowany na... Oj, oj. To wam za dużo nie pokażę, bo jestem chyba zalogowany na tamtym koncie. Gdzieś się mogę wylogować?
Na tym. Tak, tutaj.
Tu, tu mogę. Jest. Tu.
O i tutaj.
Ok, czyli mogę się, ok, czyli logujemy się.
I hasło.
Eee, dobra, i niestety tego się tutaj nie da przetłumaczyć na angielski, dlatego no warto gdzieś to teraz sobie zobaczyć.
E, tutaj będziemy mieli te akcje, tak?
Mamy ilość akcji.
Tak.
No, program wymaga weryfikacji, prawda? Czyli najpierw musimy zweryfikować. To jest ten link po lewej stronie pod spodem, jak jest napisane akcji, weryfikacja.
Ja wierzę Krzyśkowi na słowo, że tutaj pisze, że trzeba się zweryfikować, bo te znaczki za dużo mi nie mówią. E, ale tak, przechodzimy do weryfikacji. Zdjęcie możemy sobie dodać, nie musimy.
Możemy dodać zdjęcie profilowe. Najważniejsze to jest wypełnienie danych i przesłanie dokumentów.
Tak, y, zaraz Wam wytłumaczymy, przetłumaczymy e, te wszystkie dane. E, tutaj mamy dokumenty do dodania i to jest przód, tył, e, przód w jednym pliku, przód dowodu osobistego, tył w drugim pliku i trzeci plik to jak-, jakiś wyciąg z konta, na przykład, nie wiem, jeżeli za coś przelewałeś pieniądze gdzieś komuś, tak żeby było po prostu coś takiego.
Rachunek za prąd, za internet.
Dokładnie, coś takiego. Klikasz sobie, żeby dodać i dodajesz sobie, e, pozostałe pliki, one się troszkę ładują, także cierpliwości. Jeśli są jakiekolwiek problemy, tak jak ja na przykład dodawałem i dodałem, e, dwa razy tylną część dowodu, no to musiałem napisać na support, oni mi to odkręcili, ale trwało to nawet, nie wiem, czy jeden dzień to trwało, bo dość szybko odpisali. E, ok, więc tu po dodaniu tych plików coś takiego tu mamy. E,
Tak, no i podajemy telefon. Pamięta nasz kierunek, imię, nazwisko.
tak, następnie imię mamy tutaj, nazwisko, oj, ej, przeskoczyłem.
Tak jest. Litery, litery arabskie, bez polskich, tak.
Imię tutaj, tutaj mamy nazwisko.
Tutaj nazwisko.
E, tutaj był,
Seria i numer dowodu osobistego.
tak, przepisujemy.
Yy, I kto wydał?
Kto wydał, czyli na przykład w moim przypadku był to wójt gminy tam jakiejś, nie? Tutaj mamy
Yy, to jest region, yy, województwo wpisujemy.
województwo,
Gorod to miasto, wpisujemy miasto.
miasto.
Tak jak w dowodzie jest najlepiej.
Mhm.
Czyli jeśli to będzie gmina, to wpisujemy nazwę gminy, a później nazwę miejscowości.
Mhm. Później mamy dwa pozostałe.
Lub ulicę tutaj, prawda? I później ostatni to jest pocztowy adres, czyli ten
Czyli tutaj mamy, e, jakby miejscowość poczty, nie? I tak to się mówi. Dobrze, ja tu...
pocztowy indeks, nie, pocztowy indeks, czyli kod pocztowy bez myślnika.
Aha, a tutaj?
A pocztowy adres, czyli, czyli to yy, no, gmina, powiedzmy. Jeśli mówimy o gminie i, yy, i miejscowości.
Dokładnie. Gdybyście sobie gdzieś tam zapomnieli albo coś by było nie tak, to zawsze można sobie to skopiować i wstukać gdzieś, yy, translatora. No, mamy nadzieję, że kiedyś w jakiś sposób pomogliśmy. Dobra, no i na tą chwilę to chyba tyle, tak? Bo mm, ok, powiemy.
Zwięźle, krótko, tak?
Tak, z, y, konto powiedzmy zweryfikowane. No jeżeli są jakieś problemy, to wchodzicie sobie na support, piszecie na support. Y, wpisywaliśmy w Google jak support Gem for Me.
A z, ze spacjami dałeś?
Tak, żeby mi gdzieś w Google weszło od razu, ale to nie, czyli mamy support Gem for Me, coś takiego. Skopiuję do notatnika, żeby tu był. I tak wygląda ten adres, to wszystko będzie podane w linku, znaczy w linku, w opisie filmiku. E, trzeba się,
Tak, tutaj też się logujemy do tego.
trzeba się zalogować,
O, właśnie, w tym miejscu.
wszystkie te same dane, no i później piszemy sobie e, ticket do supportu. No i tak w moim przypadku odpowiedzieli w niecały dzień, także całkiem, całkiem w porządku, no i sprawę od razu wyjaśnili. I to chyba byłoby na tyle, tak? Czy mamy jeszcze jakieś
No,
coś do rejestracji? Chyba nie.
podstawy są.
Myślę, że, że wszystko się zgadza. Gdybyście mieli jakiekolwiek problemy, to też kontakt jest poniżej, możecie napisać, a, a tak jak mówiliśmy na początku, jakby informacje na temat Gem for Me będą podane w prezentacji o Gem for Me. Także pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia w kolejnym wideo.
Dziękujemy, do usłyszenia.
Dzięki.